Witam wszystkich serdecznie, Paweł Dziergas, firma AGROAS. Znajdujemy się w Wyszkowicach, powiat oławski, na, pszenic, na polu pszenicy uprawnej Turandot. Dziś mamy czternastego czerwca i chciałbym powiedzieć parę słów na temat tej odmiany. Turandot jest odmianą pszenicy z hodowli I G P. W firmie AGROAS już z nami jest kilka sezonów. Przedstawię kilka głównych cech tej odmiany i dlaczego ona sobie bardzo dobrze radzi na, na naszych polach. Zacznę od profilu ogólnego odmiany. Turandot jest rośliną średnią, nie wyrasta za wysoko, co przekłada się na doskonałą odporność na wyleganie. Bardzo sobie dobrze radzi podczas silnych wiatrów, po prostu się nie, nie wylega, dobrze sobie radzi, jest dosyć sztywna. Zimotrwałość na poziomie czterech, czyli jak na nasze warunki to już jest w zupełności wystarczające. Praktycznie każdą zimę przetrwa, przezimuje, na wiosnę będzie startować. Z ważnych cech tej, tej odmiany jest znakomita gospodarka wodna. Ona bardzo sobie dobrze radzi w warunkach stresowych, takich jak okresowe niedobory wody lub, lub susza. Cechą charakterystyczną tej odmiany jest takie zwijanie liścia flagowego, jak w przypadku kukurydzy. Jak jest sucho, kukurydza zwija liście, wtedy ona się broni przed utratą wody. Turandot robi to, to samo. Ona po prostu zwija liście i ogranicza transpirację wodną. E, także bardzo dobrze sobie gospodaruje tą wodą. W tej chwili tutaj nie widać tego efektu, e, ponieważ wczoraj tutaj popadał deszcz. Gdyby po prostu e, słońce mocniej później przygrzało, to ona na pewno pozwija te liście i będzie się chronić przed utratą wody. E, drugą ważną cechą jest podwyższona odporność na septoriozę plew i fuzariozę kłosów. Ona ma właśnie dobre te odporności, także w przypadku nawet przekropnej pogody ona po prostu nie będzie zainfekowana septoriozą i fuzariozą. Typ kłosa kompensacyjny. Turandot bardzo fajnie sobie radzi w przypadku właśnie takich niedociągnięć rolnika czy, czy, nie, czy takich warunków stresowych. Po prostu ten kłos potrafi nabudować odpowiedni M T Z, wysoki M T Z i dobrą jakość ziarna. Kłosy bardzo fajne, długie, wydłużone, bardzo dobre przewietrzanie. I dlatego właśnie to się przekłada na tą odporność na septoriozę, na fuzariozę. Ogólnie pszenica jest bardzo zdrowa, żadnych chorób nie widać. Jedynie takie jak będą przypalenia na końcówkach, to są po prostu, to jest efekt fungicydowy, bo niedawno też poszedł zabieg T trzy. Brzydka końcówka liścia, ale to nie jest po prostu choroba. To jest tylko efekt triazoli. Także pszenica jest naprawdę ładna, na skupie osiąga ładne parametry, wysoki M T Z, dobra jakość ziarna.
Wysoka zawartość białka. Także ona jest polecana na wszystkie stanowiska, nawet na, tak jak wcześniej wspomniałem, dobrze gospodaruje wodą, nada się na lżejsze stanowiska również. Tu mamy akurat klasę trzecią B, także tutaj na pewno będzie dobrze wyglądać i dobrze sypać. Kłosy bardzo ładne, długie, liście zdrowe, jak wcześniej wspomniałem. Także pszenica na szóstkę. Polecam.